Poznajmy zasady wyzwania Damiana.
W studiu znajduje się osiemdziesiąt figurek origami. Sposób złożenia każdej z nich przedstawiony jest na specjalnych rysunkach, tak zwanych siatkach, które pokazują linię zagięć. Spośród osiemdziesięciu siatek wylosowane zostaną trzy. Damian, patrząc jedynie na układ linii, będzie musiał wskazać trzy figurki, które powstały z losowo wybranych siatek. Wyzwanie zostanie zaliczone, jeśli Damian poprawnie dopasuje siatki origami do figurek, które z nich powstają.
W wykonaniu tego zadania pomoże nam Tomasz Krawczyk, hobbysta origami. Tomasz długo przygotowywał się do tego zadania, mógł wcześniej pooglądać wszystkie figurki, także zapoznać się z każdą siatką linii zagięć i na naszych oczach będzie składał figurki, które wylosujemy. Jeśli figurki złożone przez Tomasza będą takie same jak te, które odgadnie Damian, zadanie zostanie zaliczone.
Wow.
Zaczynamy zatem losowanie pierwszej siatki linii zagięć. Damian, oto ona.
<laughs>
O, to proste, Damian.
Ta sama siatka pojawiła się na ekranie monitora i pan Tomasz już teraz rozpoczyna składanie. Damian, na tej siatce jest coś dla ciebie charakterystycznego?
Przede wszystkim te cztery punkty mniej więcej na środku, gdzie się zbiega dużo linii,
A co to może być?
to są zapewne nogi.
A ten diamencik w lewym górnym rogu?
Tam jest zapewne głowa. W samym rogu jest pewnie dolna szczęka, a troszeczkę niżej górna.
No, no. Szczęka, czyli co?
Domyślam się, że to jest smok.
O.
No to w takim razie, Damian, szukaj.
No ale przecież cztery nogi, mordę i ogon ma przynajmniej większość zwierząt.
Tak, większość zwierząt.
Nie, to jest niemożliwe. To jest pan, to jest po prostu niemożliwe.
Patrz, wraca się, nie znalazł chyba.
Wydaje mi się, że tu chodzi o tego smoka.
Wow.
Co ty gadasz?
No to nieźle.
Ten smok.
Ma cztery kończyny, głowę z dolną szczęką, cienki ogon i skrzydła.
Bierzemy smoka?
Bierzemy.
Losujemy drugą siatkę?
Tak.
Oto ona.
I co my tutaj widzimy?
To, co na pewno widać, to cztery kończyny.
<laughs>
Zapewne jakieś zwierzę z nie za długim ogonem.
A, widzisz.
O.
Damian, jesteś gotowy do tego, aby przynieść drugą złożoną figurkę origami na podstawie tej siatki?
Myślę, że jestem.
Proszę bardzo, czekamy.
Jak on to może poznać po czymś takim? To jest niemożliwe.
A dlaczego nie może być dinozaur na przykład?
On pewnie po, dokładnie po tych zgięciach widzi szczegóły już.
Obstawiałbym tego psa.
Co za kozak. To w ogóle nie przypomina tego tych zgięć.
Bierzemy psa.
Tak.
Mamy smoka, mamy pieska. Pan Tomasz także już wykonał swoją pracę. Rozpoczynamy trzecie losowanie. Oto trzecia siatka.
O!
O!
O.
<laughs> Oh my god!
No wygląda dość specyficznie.
To musi być coś z ultra detalami. Muszą być jakieś dużo takich długich elementów i cienkich.
Ale to jest <laughs> nie do złożenia.
Damian, czy ty tutaj widzisz coś szczególnego?
Na pewno to nie jest nic łatwego.
Co to może być?
Wydaje mi się, że jakiś insekt. Właśnie z paskami na ciele.
Chcesz się przyjrzeć?
Tak.
Bardzo proszę, Damian.
W rzędzie wyżej, wydaje mi się, ten brązowy obok zielonego.
A, takie coś małego.
Takie coś małego i pełno elementów wystaje od niego.
Rzeczywiście.
Chyba jednak nie.
Nie musi przejść przez wszystkie. Patrz, to jest jeszcze takie.
Naliczyłem tu sześć albo i siedem insektów, ale najbardziej mi pasuje ten.
A co to jest?
Pluskwa domowa.
Niesamowite.
Dziękujemy serdecznie. Pan Tomasz złożył figurki z siatki linii zagięć. Czas na weryfikację wyzwania Damiana. To są trzy figurki, które wybrałeś. Smok. Przy drugiej siatce powiedziałeś, że jest to piesek. I trzecia siatka nie za fajna, pluskwa. Jeśli pod kloszami znajdują się takie same figurki, to zaliczysz wyzwanie i oczarujesz naszych jurorów, a także publiczność w studiu. Pierwsza figurka. Czy będzie tu smok?
Ten sam.
Tak, to jest smok!
No, ten sam.
Brawo! Proszę zobaczyć.
Identyczny.
Ale to dopiero pierwsza figurka i pierwsza siatka. Idziemy do drugiej. Czy to będzie pies? Jeśli pod kloszami znajdują się takie same figurki, to zaliczysz wyzwanie i oczarujesz naszych jurorów, a także publiczność w studiu. Pierwsza figurka. Czy będzie tu smok?
Ten sam.
Tak, to jest smok!
No, ten sam.
Brawo! Proszę zobaczyć.
Identyczny.
Ale to dopiero pierwsza figurka i pierwsza siatka. Idziemy do drugiej. Czy to będzie pies? To jest pies! Brawo, Damian. I ostatnia część weryfikacji. Ile tam było insektów?
Sześć, siedem.
I to jest według ciebie na pewno ta pluskwa.
No tak mi się wydaje.
Sprawdźmy, czy Damian miał rację. To jest pluskwa!
Pluskwa!
Brawo, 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 Damian!
O!
Kozak, naprawdę kozak.
Czym różni się, Damian, ten smok od tamtego smoka czerwonego wiszącego?
Wszystkim.
Chociażby skrzydła.
<laughs> Ale czym? No, ja, ja...
Siatką linii zagięć.
Proszę bardzo.
Tym się różni. Ale poczekaj,
Ale prze...
Bo jak to rozpoznać, wiesz?
przyniosę, przyniosę tego smoka.
Już widzisz, że skrzydła są inne, nie? Te są szpiczaste, tamte masz półokrągłe.
Tu przede wszystkim taka główna różnica
Mhm.
No.
No.
to to, że w tym smoku są palce, a w tym nie ma.
Jakie palce?
Aha.
A rzeczywiście, szpony są.
A, okej.
I po tym głównie je odróżniłem.
The Brain, genialny umysł, wtorek, dwudziesta pięć.